Tak właśnie wracamy z pierwszych dwóch punktów w lesie. Finalnie pierwszych dwóch punktów. Jak widać, ślad wam zostawiamy, ale to fragment zasłoniętego terenu. Jedyny, jaki nas będzie czekał. Śniegu jest, jak widać, trochę. Buty biegowe na pewno będą mokre. Można spróbować zastosować substytuty. Bardzo ładnie. Nie spodziewałem się, że podczas drugiej edycji ligi będzie tyle śniegu. Z przodu biegnie Ilona, która mi towarzyszy przy rozstawianiu trasy. Na pewno nam nie grozi zerwanie punktów przez tubylców. Chyba nikt o zdrowych zmysłach, do których my raczej się nie zaliczamy, nie chodzi w takie tereny przy tak głębokim śniegu, ale nie zrażajcie się. Dla psów to będzie na pewno wielka frajda. Ilona mi ucieka, muszę ją gonić. Na razie.